Hej, no to na szybko jednodniowe promocje w Biedronce, tak żebyście nic nie przegapili. Czwartek, piątek i sobota, więc tak. 26 w czwartek, 1+1 gratis to ogórki konserwowe Krakus. Ja uważam, że piątek jest najlepszym dniem, żeby pojawić się w Biedronce, ale to zobaczycie. Tak, dalej w czwartek macie pieluchy Dada Extra 1+1 gratis i worki na śmieci już w piątek Zosia Samosia 1+1 gratis. Do tego warto sobie dobrać Nussbeisera dwie czekolady plus dwie gratis. Następnie wszystkie produkty do paznokci New QI, ale to nie jest najlepszy produkt. Najlepszym produktem tutaj jest 17,50 za kilogram albo 16,50 za kilogram z kartą Moja Biedronka. Ser żółty Światowid. 1 kilogram naprawdę zrobi Wam tutaj wiele dni. Więc piątek uważam to najlepszy dzień. Ale zobaczcie, co w sobotę się dzieje. Palmolive, żel pod prysznic 1+1 gratis, więc też można 1 litr sobie dobrać. Do tego macie paluszki filet dorsza, no mogliby to zrobić na piątek tą promocję, no ale dziwne. Ok, 1+1 gratis, a do tego boczek w sobotę w słupkach też Morliny 1+1 gratis. Dziękuję za uwagę, lajkujcie, bo nikt tego nie robi. Dziękuję, pa pa pa.